Jak wszyscy dobrze wiemy, turniej czterech skoczni sezonu dwa tysiące dwa tysiące jeden minął pod znakiem dominacji Adama Małysza, który właśnie wtedy rozpoczął swój marsz po największe laury skoków narciarskich. Małyszomania narodziła się właśnie w tym okresie i elektryzowała fanów tej dyscypliny przez lata. Ale dzisiaj nie o tym rzecz. Zanim czterokrotny zdobywca kryształowej kuli wystrzelił z formą, to w naszym kraju na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku nie mieliśmy zawodnika, który regularnie mógł zajmować czołowe lokaty w zawodach. Jednak ten turniej był na tyle wyjątkowy, że nawet gdyby Adam Małysz w nim nie startował, to i tak zwrócilibyśmy uwagę na postawę innego polskiego zawodnika. Ten został jednak przyćmiony przez Adama Małysza, chociaż prezentował się wtedy bardzo dobrze. Witajcie, z tej strony Kuba, a dzisiaj w kąciku historycznym przedstawię wam historię Wojciecha Skupnia z czterdziestego dziewiątego turnieju czterech skoczni. Wojtek Skupień rozpoczął sezon dwa tysiące dwa tysiące jeden punktując i zajmując dwudzieste szóste miejsce w loteryjnych zawodach w Kuopio. Tydzień później na tej samej skoczni w jednoseryjnym konkursie zajął dwudziestą lokatę, ale następnego dnia nie zdołał już wejść do trzydziestki. Potem nastąpiła przerwa od zawodów spowodowana brakiem śniegu w Europie, która trwała prawie miesiąc. Sytuacja wyglądała tak dramatycznie, że poddawano w wątpliwość rozegranie turnieju czterech skoczni. Wszystko jednak rozpoczęło się zgodnie z planem. dwudziestego ósmego grudnia miały rozpocząć się kwalifikacje do pierwszego konkursu w Oberstdorfie na skoczni K sto piętnaście. Zanim jednak do tego przejdziemy, to warto wspomnieć o rezultacie Skupnia z drugiego treningu. Okazał się w nim najlepszy, skacząc najdalej, dokładnie sto dwadzieścia jeden i pół metra. Tuż za nim, ex aequo na drugiej pozycji uplasowali się Japończyk Masahiko Harada i Austriak Andreas Widhölzl. Dobrze zaprezentowali się też piąty Adam Małysz i siódmy Robert Mateja. W sesji kwalifikacyjnej skaczący z numerem pięćdziesiątym piątym Skupień oddał poprawny skok na sto siedem metrów, który dał mu dobre siedemnaste miejsce. W konkursie głównym jego rywalem w parze okazał się Marco Steinauer. Pokonał go już w serii próbnej, osiągając sto dwadzieścia jeden i pół metra. W zawodach głównych zaś Polak wyraźnie pokonał Szwajcara. Steinauer skakał jako pierwszy i zaprezentował się słabo, tylko dziewięćdziesiąt pięć i pół metra. Skupień w pewien sposób wyszedł zwycięsko z pojedynku w parze, lądując na sto czternastym metrze, zaledwie dwa i pół metra bliżej od zwycięzcy kwalifikacji, czyli Adama Małysza. Po pierwszej serii bohater odcinka zajmował świetną, jedenastą lokatę. W finałowej rundzie jednak zaprezentował się trochę gorzej niż w pierwszej, po drobnych problemach w locie osiągając sto dziewięć metrów.
Zepchnęło go to o siedem oczek na osiemnaste miejsce. Kolejnym przystankiem była stara Grosse Olympiaschanze w Garmisch. W kwalifikacjach Skupień nie zachwycił, zajął bowiem odległe trzydzieste siódme miejsce, skacząc sto trzy metry. Co ciekawe, na niespodziewanie wysokim, jak na niego czternastym miejscu był Grzegorz Śliwka, z którym to bohater odcinka miał zmierzyć się w parze podczas noworocznych zawodów. W czasie serii próbnej Wojtek nie dał rady dolecieć do setnego metra, zresztą podobnie jak Śliwka. Gdy przyszedł czas konkursu, zawodnik z Zakopanego zaprezentował się o wiele lepiej. Dzięki próbie na sto jedenaście i pół metra wyraźnie pokonał w parze swojego rodaka, któremu zmierzono dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. Po pierwszej serii Skupień był więc czternasty. Po drugim dobrym skoku, tym razem na sto trzynaście metrów, obronił lokatę z pierwszej rundy i pozostał na niej do końca konkursu. Kończąc niemiecką część turnieju, Polak zajmował bardzo dobre jedenaste miejsce w klasyfikacji ogólnej. Podczas kwalifikacji do zawodów w austriackim Innsbrucku na starej Bergisel o punkcie K sto osiem Wojtek prawie doleciał do setnego metra. Zabrakło mu niewiele, bo zmierzono mu odległość o pół metra mniejszą. Dało mu to dwudzieste szóste miejsce, a jak dobrze wiemy, zawodnik zajmujący tę pozycję w eliminacjach rozpoczyna konkurs na zasadach K O. Jego rywalem w pierwszej parze był dobry przyjaciel kanału Jure Radelj. czwartego stycznia show rozpoczęło się z bardzo niskiej, drugiej belki startowej, ustawionej bardzo zachowawczo. Skupień zaprezentował się mizernie, lądując na zaledwie osiemdziesiątym czwartym metrze. Po skokach dziewięciu zawodników, gdzie żaden z nich nie doleciał nawet do ostatniego metra, anulowano serię i podwyższono belkę na szósty stopień. Po restarcie bohater odcinka skoczył już trochę lepiej, bo dziewięćdziesiąt siedem i pół metra. Mimo dobrego jak na ten konkurs rezultatu, jedenastego miejsca po pierwszej serii, Skupień i tak był lucky loserem, bo przegrał w parze ze Słoweńcem, który wylądował na setnym metrze i pięćdziesiątym centymetrze, zajmując po pierwszej serii piątą lokatę. W finałowej rundzie Polak oddał gorszy osiem metrów skok. osiemdziesiąt dziewięć i pół metra spowodowało spadek z jedenastej na osiemnastą lokatę, zresztą tak jak w Oberstdorfie. Nie zmieniało to faktu, że po trzech konkursach turnieju Wojtek był na wyśmienitym jak na tamtym czasy dwunastym miejscu z notą sześćset jeden i trzech dziesiątych punktu. czterdziesty dziewiąty turniej czterech skoczni tradycyjnie kończyły zawody w Bischofshofen, rozgrywane Święto Trzech Króli. W jednym z treningów przed kwalifikacjami sytuacja jednak prezentowała się niebezpiecznie. Skupień wylądował na dole tabeli, skacząc, uwaga, zaledwie siedemdziesiąt cztery i pół metra. Podczas rundy eliminacyjnej jednak skoczył poprawnie. sto cztery metry furory nie robiło, ale dawało stabilne i bezpieczne trzydzieste pierwsze miejsce. Jego przeciwnikiem w parze konkursowej był Norweg Olaf Magne Denem. Polak podczas zawodów szóstego stycznia okazał się lepszy, Ale przeciwnik nie był wymagający. Norweg skoczył zaledwie sześćdziesiąt dziewięć metrów, a Skupień też nie porwał tłumu. dziewięćdziesiąt pięć i pół metra dawało dwudzieste szóste miejsce po pierwszej serii. Tak jak w Innsbrucku, zawodnik Zakopanego ponownie padł ofiarą anulowania rundy. Tym razem podczas finału, bo po skoku piętnastu zawodników drugą serię zrestartowano. Przy swoim pierwszym podejściu Skupniowi zmierzono dziewięćdziesiąt metrów. W końcowym rozrachunku zaprezentował się jednak lepiej. Jego końcowym rezultatem w drugiej serii było sto cztery i pół metra. Wojtek podczas ostatniego konkursu turnieju sklasyfikowany został na dwudziestym ósmym miejscu, a całe czterokonkursowe zmagania ukończył na fenomenalnej trzynastej lokacie. Warto jednak zaznaczyć, iż gdyby nie dyskwalifikacja za doping Dmitrija Wasiljewa, Polak byłby czternasty. Ale tak to się potoczyło, że wszystkie wyniki Rosjanina zdobyte po czwartego stycznia dwa tysiące pierwszego roku zostały anulowane. Podsumowując, trzynaste miejsce Wojtka Skupnia w czterdziestym dziewiątym turnieju czterech skoczni było bardzo dobrym wynikiem. Gdyby Adam Małysz nie wystrzelił z formą, zapewne w polskich mediach i tak mówiłoby się o sensacji. Po dziewięćdziesiątym siódmym roku ciężko było w polskich skokach o jakiekolwiek dobre rezultaty w tym czterokonkursowym cyklu, więc Skupień bardzo pozytywnie się wyróżniał i nie warto pomijać jego ówczesnych występów. W następnych zawodach podczas sezonu dwa tysiące dwa tysiące jeden zawodnik Zakopanego jednak radził sobie gorzej. Punktował jedynie w Harrachowie, Willingen i Planicy. Patrząc na kolejne sezony, można stwierdzić, że już nigdy nie osiągnął takiego pułapu, na jakim był podczas omawianego w odcinku turnieju czterech skoczni. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, zapraszam na socjalki Pod Narty, takie jak Instagram i Twitter, oraz oczywiście do zostawienia łapki w górę pod filmem i subskrypcji kanału, jeśli tego nie robisz. Mówił do Was Kuba, trzymajcie się!